Siema, Mandzio z tej strony, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Rewardów za Division Rivals, Liga pierwsza, ranga pierwsza. Byłem mecz od elitarny, niestety przegrałem, już potem nie miałem czasu, żeby e, bić więcej, ale przy coś bierzemy opcję trzecią, bo jest najlepsza. Dobra, przechodzimy do paczek. Pierwszą, niech będzie to wymienna za pięćdziesiąt tysięcy monet. Jest to tylko banery, jest to Meksyk, Vela, Jimenez. A poza nim nikt. Okej, niewymienna paczka za sto tysięcy monet, gwarancja osiem cztery plus. Mam nadzieję, że będzie chociaż więcej niż osiem cztery. Jest walkout, ale chyba jakiś mało oceniony. Verratti, tak jest. Wow, trzy walkouty w jednej paczce, no proszę. Verratti, Roberston, Fabinho. Niezła paczka, całkiem, całkiem dobra paczka. Dobra, przenosimy się troszeczkę w czasie. Jonathan CLAUSS, y, nowe S B C, które wypuściło nam dzisiaj E A. Oprócz niego tak na sprawę nic nie ma. Karta prezentuje się następująco, pracowitości wysoka, wysoka, jeżeli chodzi o atrybuty. No karta wygląda bardzo dobrze. Zobaczmy, jaki jest koszt tego wyzwania. osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt pięć, czyli tak mniej więcej około siedemdziesięciu tysięcy, bo jest ten inform, tak, gdzieś siedemdziesiąt tysięcy monet. No to, to nie wiem, no może warto spróbować w sumie tego Claussa. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych. Cześć, cześć!
I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.